Na kambusa.
Hejka, to my po...
Hej, to my. Po, czekaj, zobaczymy zaraz po ilu.
Ja już zapomniałam, że ja tam kurwa siedzę od szóstej trzydzieści.
E, po czternastu godzinach kambuza, bo jest ósma, my o szóstej, no jest ósma, my o szóstej zaczęłyśmy.
czternastu? A przez ile czasu miałyśmy okazję, żeby usiąść na dupie?
Godzinę, półtorej przerwy miałyśmy równo.
I ja miałam mniej. Ja w ogóle nie siedziałam podczas tej przerwy, bo jakby mm, zostałam od Bosmana od, y, zadanie od, drzwio, drzwi, od dźwiernego,
A ja też chodziłam i zdawałam linki, też nie siedziałam.
więc w sumie jakaś godzina przerwy podczas czternastu godzin zapierdalania przez cały czas. czternastu, tak? Od szóstej trzydzieści.
Tak, czternastu.
W czego jeszcze w nocy były dwa alarmy. I ja na przykład jutro wstaję o czwartej, bo mam wachtę. I mu...
Ja się wyślizgnęłam o ósmej, także.
No to masz zajebiście. Już paznokieć mi odchodzi, dobra, dzisiaj obetnę paznokcie.
No, także u Krysi ewidentnie została stwierdzona dwubiegunówka na sto procent.
Dobra, jak się zaczęło? Na początku jakby miałam takie, nawet bym powiedziałam, że idzie nam zajebiście.
Tak, przed obiadem było wykurwiście. Miałam takie, Jezu, czemu ludzie narzekają na kambuz? Kambuz jest zajebisty.
I ja byłam taka mega excited, że jest ten kambuz i wszystkim mówiłam, że się cieszę.
E, tak, bo to było tak, że Krysia na początku krzyczała na nas, ale potem zrobiliśmy razem sernik, gadała z nami, powiedziała nam, że możemy zjeść tego lotosa, którego w końcu nie zjadłyśmy.
O stara, a czy nam tak zależy, żeby tam pójść?
Nie. Nie. Ty miałaś złamanego palca?
Nie, a co?
No masz tak wykurwiście krzywą stopę.
<laughs> Haluksy!
<laughs> Co to jest?
Może to, to wygląda tak źle?
Ej, co to kurwa jest? Co ty masz na stopie?
<laughs> Ty nie wiesz, co to jest. To jest jak normalny człowiek ma tak prostą stopę, to ja mam o jakby...
No. No ja mam tak.
Pokaż swoją.
No, porównajmy sobie.
To nie jest złamanie, to jest haluks. To jest genetyczne i jakby po prostu mam taką wystającą, zjebaną kość, która mnie boli.
Ale tu, na tej widać bardziej.
I tak, w sensie jakby ogólnie jak nosisz buty, to po prostu uciska w tą kość i ja ben, pewnie będę musiała mieć operację kiedyś na to.
Boli cię to? A, no. O fuck. Ale u ciebie w rodzinie też tak mają?
Tak, to jest po mojej mamie.
Nie weź, nie weź, pokaż tą stopę, kurwa. What the fuck? Ej, to jest... O fuck. Ale to strasznie wysoko, masz to tutaj już jakoś tak.
No. Ja w ogóle zapomniałam, że stopy mogą wyglądać normalnie.
O fuck! O fuck, ej!
Przestań teraz mnie pogrążać.
Nie, ale nie mówię, że to po prostu jest dziwne trochę. Nie widziałam nigdy nikogo w tym.
No, to jest, to jest przejebane.
No.
Bo nie da się, znaczy bo powinnam to ćwiczyć, ale
A dlatego cię... A nie. Ej, no serio, jakby, jakie buty założysz do tego?
szpilek nie mogę nosić.
Mm.
Dobra. Back to kambuz.
Wracając do Krysi.
No i było zajebiście, a w którym momencie był taki crash, crack?
<laughs>
Na, jak, jak zmywaliśmy, ona nas opuściła, <laughs> jak zmywaliśmy obiad.
Jak to zrobiliśmy?
Bo w ogóle dzisiaj była...
I ja powiedziałam, ja powiedziałam, e, że znaczy no spierdoliliśmy, bo Krysia nam pokazała jakiś sposób na zmywanie, a my poszliśmy innym, a ja go widziałam.
Ale ja go nie widziałam.
I ja miałam takie chuj na chuj, na, dosłownie myślałam, bo ja miałam na sto procent będziemy to wszystko od nowa myć, ale uznałam.
<laughs> My po prostu wpierdalały, Pierdolałyśmy to, to ja robiłam tak, ty robiłaś tak i odkładałyśmy te talerze. I ona potem, jak już zmyłyśmy wszystko i wszystko było gotowe i ona już powiedziała, że jest przerwa. Ja miałam takie, jest, jest przerwa do...
I, do, i wtedy powiedziała, <laughs> powiedziała, to przez...
Poproszę jeden talerz.
Nie, nie, powiedziała, przez przerwę weźmiemy sobie serniczka. Serniczka powiedzieli dwadzieścia cztery talerze na sernik. I wzięła jeden talerz. Przesunęła ręką i powiedziała, że przerwy nie ma, wszystko.
Wszystko od nowa.
Ale, ale nie, bo taki spadek był wcześniej, bo to było już jak byłam taka wkurwiona i to myłam nie wiadomo ile godzin. Ona była taka wkurwiona już wcześniej.
Tak? Ale ona była ogólnie wkurwiona, tylko że czasami jej to mijało.
No.
Ale potem jej to w ogóle nie mijało i ona... A, bo my ją obudziliśmy po obiedzie.
Nie! A, ale coś po obiedzie.
Po obiedzie? I potem obudzi... Ja po... musiałam pójść ją obudzić, żeby się spytać, co robić z resztkami. I ona miała takie, że o, nie ch... słyszałam, jak pukasz, ale nie chciał mi się otworzyć oczu. <laughs> Bo ja na niej pukałam przez pół godziny i w końcu oni mi zaczęli tłumaczyć, ale ona mi otworzyła w tym samym momencie.
No. Aha.
I przyszła i wzięła ten talerz, powiedziała, że jej się wyślizguje z rąk i powiedziała, no wszystko od nowa. I ja wtedy miałam właśnie taki mental breakdown.
Ja miałam jak myłam te kurwa sztućce na początku, nie drugi raz, ja miałam takie ja pierdolę, tego jest.
Ale ja jeszcze wtedy mówiłam sobie, że zajebiście jakby wajbowałam do muzyki.
Nie, ja miałam już takie ja pierdolę.
I właśnie ten talerz i potem wszystko od nowa, ale potem puściła nas. Yy, więc nie było tak źle, bo puściła nas po tym zmyciu. I jakby ja na pół godziny.
Na pół godziny, prawie.
I ja wyszłam <laughs> i jebnęłam drzwiami. I jakby ja po prostu tak mega starałam się, żeby te drzwi nie jebnęły.
Ale tak jest zawsze.
Wyszłam i tak powoli i jeb i kurwa patrzę mechanik. Ja nawet nie musiałam nic robić, tylko ja się na niego popatrzyłam, on mówi, że no, no to teraz się nauczysz zamykać drzwi, trzy godziny stoisz do dwudziestej. I ja mówię, że ja mam kambuz. I on mówi, że no to ogarnij to jakoś. Yy, czy tam no jeszcze trochę bardziej agresywnie. Ale ja właśnie wyszłam z tego kambuzu z takim mental breakdownem, bo Krysia, <gasps> jeszcze ta śmietanka, bo on, ona kazała,
O fuck! Śmietanka w pierwszej lewej.
ona mi kazała postawić śmietankę otwartą przy ścianie, żeby się nie wywaliła.
Mhm.
I ja ją tam postawiłam.
Nie.
I ona potem przychodzi i mówi, że się wylała. Ja tam schodzę i kurwa ta śmietanka, ty tego nie widziałaś.
Nie.
Ona jest na całej podłodze pierwszej lewej i drugiej lewej. I ja nie wiem, chyba Stachu to rozpierdolił, ale już jakby, nie wiem, musiałam tam iść i jakby brać szmatkę i wysączać, to wszystko stamtąd wyjąć. Potem było tak ślisko jak na lodowisku przez tą śmietankę wszędzie. I ja musiałam ją wysączać do miski. I kurwa, tak się chciałam zabić. Jeszcze było tam zimno i w końcu to ogarnęłam, bo Stachu tam przyszedł.
E, ale ja w ogóle tego do końca nie zrobiłam.
No wiem, bo ja potem kładłam tam wędlinę, tam była taka plama tej białej śmietany, że dobra, pierdolę to.
Ja też stwierdziłam, że pierdolę to. I potem poszłam na górę i jeszcze coś tam ona się darła, że, że my się opierdalamy, a ona już zrobiła całą sałatkę jeżynową.
Tak, to było, ale to było, tak, to było dobre. Przed obiadem ona była tak, no patrzcie, bo właśnie tacy chłopi, ona jak, patrzcie, jakie dziewczynki, nie dość, że piękne, to jeszcze pracowite.
Królewną.
Potem po obiedzie, ja kurwa stoję nad wami, wszystko robię, ja zaraz odkurzam, biorę coś tam, a wy nic nie robicie, to tak nie będzie.
Ona nas...
I potem kazała nam wszystko zmywać. I to było też dobre, bo jak, zmywa, jak zaczęła to polewać wodą, to ona była jak całą podłogę, to ona była jak, to ma wszystko lśnić, kawa przy kawałku, nic, zero coś tam, zero w ogóle brudu ten, a potem my to zmyliśmy, ja wracam, ona, o, bardzo ładnie, tak, możemy to zmyć, o czekaj, jeszcze stópki ci umyję, <laughs> kurwa.
Ona jest, widać, że ma stópki, ona jest tak bipolarna. Chyba...
A nie pokazała nam zdjęć wnuczka w końcu.
No ja nie wiem, ja zapierdalam, nie, ani na chwilę nie usiadłam, a ona mi mówi, że ja się opierdalam i to już jest takie frustrujące.
No, no ale Stach, to przez to, że Stachu nie ogarniał w chuj i on do niej, on do niej, ona do niego tak, e, na początku, czy możesz pójść po udka z kurczaka? On, on tak idzie tam na pięć minut i wraca i, a jak wygląda udka?
O, o. <laughs> Nie widział, jak wygląda pietruszka. On był tak odklejony.
Kurwa, on włożył, on włożył do tego zlewu, gdzie się myje rzeczy, on włożył pełną cukiernicę. I ona to wyłowiła. I jest jak, kurwa, kto włożył pełną cukiernicę do mokrych rzeczy.
Ale on był tak odklejony podczas całej tej wachty, podczas całego kambuza.
No ja.
On po prostu był taki... <laughs> On tak się drżał mu ręce, tak stał. I tak był takie...
No.
<laughs>
Ale prawda jest taka, że Krysia zrobiła nam kawę dobrą i mu nie, mu nie zrobiła, ale jak już usiedliśmy, ciebie nie było.
O, zapomniałam o tym. Ale on nie chciał chyba tej kawy.
No wiem, i on tak, ja tak piję i on tak, no, czy mogę dostać łyka tej kawy? Bo w sumie ja nie piję, chcę spróbować. Tak ja, dobra, trzymaj. I on do mnie, że tak.
<laughs> Musimy...
I tak, i tak, i tak, i czy to nie jest za gorące? Ja mówię, nie, nie jest. On tak,
Chłopak był tak zestresowany.
chyba trzeba być uzależnionym, żeby to pić. A potem, a potem jak zmywaliśmy teraz już po kolacji, on śpiewał cały czas, my, ja zmywałam, on fenomenalnie, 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 coś tam. Ale ogólnie on, my gadamy o tych urodzinach jego i Lizy, że będą mieli osiemnastkę tego samego dnia, że fajnie by było być na lądzie.
No.
I ja mówię, że no, że nie, on mówi, że zajebiście było, że on strasznie chce być na lądzie, takie no, no. I on tak nagle mówi, no, ja mam taki fajny, mam taki plan, mam nadzieję, że on by się spełnił, no nie? I ja wiesz, ja myślę, że mu chodzi o to, że nie wiem, że chce zajarać na Jamajce, coś w tym stylu na urodziny.
On jest cały czas zjarany.
I no, ale on przerwał, więc takie, kurwa, chcę usłyszeć, czy on chce zajarać na Jamajce. Fuck.
On po prostu miał ciągle taki wyraz twarzy, jakby był po prostu na polu bitwy.
No, no tak, no tak, ale no ja go pytam, no ale co z tym twoim planem? On tak, a, no tak, no jakby, gdyby okoliczności pozwoliły, to ja bym, ja bym chciał tu upiec moją szarlotkę.
<laughs> On mi pierdolił o tej szarlotce, że on był...
Ja takie, jaką kurwa szarlotkę? A on, no mam taką szarlotkę, ale muszą być moje specjalne jabłka, muszą mi kupić chuj dużo tych specjalnych jabłek.
On też miał...
I potem się je przerabia na mus. Na mus, bo wtedy można zabrać do, stoli, do słoika i zarcie na więcej.
On powiedział, że No ja, poczekaj, no ja umiem robić taką szarlotkę, ale nie wiem, czy bym, um, czy bym ją umiał tak zrobić, bo jakby to jest na taką masową skalę i no po prostu
No nie. Ale też mam takie, ale musiałbym kupić tyle jabłek, jabłek. Nikt cię nie zmusza do kupowania tych jabłek i robienia tej szarlotki, kurwa.
nie wiem jakby co mu jest, co z nim jest.
Albo też jak z nim bywałam tak, kurwa, ja się boję teraz Krysi, ja chyba, ja chyba mam paranoję, bo ja nie wiem, ja się boję, że ja coś dotknę i ona mnie, ja mówię, chłopie, ona jest dwubiegunowa, na wszystkich tak nienawidzi, kocham. Nie, nie, ona, ja się jej boję, się tak boję, Boże, wyśliznęła mi się z ręki szklanka, ja pierdolę, ona mnie zabije, Boże.
Dosłownie on się tak bał, on był tak skupiony ciągle na, na tym, na swojej pracy.
No. I przychodzili ludzie oddawać, znaczy on, czy idzie Krysia? Oni, nie, to dobrze, to dobrze.
On po prostu jest taki, że jakby mówisz coś do niego i on czasami nie wie, co, co do niego mówisz.
No. No. Jezu, on się mnie pytał o piosenkę, leciał Starman, Starman, nie? I takie, no wiesz, to, cały czas jest refren, The, the Starman, i on się pyta, jaka piosenka to jest, ja takie, to jest Starman, on.
No.
Jaka? Mówię, Starman, on. No jaka to jest piosenka? Mówię, Starman, on.
<laughs> Tak samo, tak samo było rano z tym Blue Moon.
Później, później.
On cię...
A tak było, to sobie było Blue Moon, coś tam.
I on się pyta, ej, ej, jaka to jest piosenka?
On.
A ja mówię Blue Moon, a on mówi, co?
Kurwa.
A ja mówię Blue Moon, a on mówi Moon, Blue Moon, a on mówi tak Blue Moon, Blue Moon.
Ale ja... Ale ja też wcześniej nie znałam tej piosenki, ale zgadłam, że to jest Blue Moon, bo leciał coś Blue Moon, coś tam. Jaka to jest piosenka? Nie.
Ale to było dojebane, w sensie jakby przynajmniej mieliśmy jakiegoś silnego mężczyznę, żeby zwalać na niego zadania.
No.
I nie wiem, ten dzień...
Tak. Albo on też do mnie tak zestresowany przed obiadem. Ej, przypomnij, przypomnij mi jeszcze raz, jaka jest kolejność, gdzie idzie widelec, gdzie łyżka, gdzie nóż.
<laughs> On nic nie ogarnia, on nie wie, jak wygląda ogórek. O chłop dzisiaj pierwszy raz w życiu się nauczył jakby czegokolwiek, obierania, mycia, wszystkiego.
O no.
Ale dobrze, szkoła życia. Ja czuję, jakbym przeszła jakiś trening życiowy kambuza.
Tak. Hmm.
Ja już po prostu nie musiała mi wieczorem, w sensie teraz, my już wszystko zrobiliśmy, ona nie musiała nam nic mówić.
No.
Już wiedziałam, że to trzeba tam szmatkę, to trzeba idealnie przetrzeć, to tam, to tam, to tam.
No. No.
Ja już to miałam tak w głowie po prostu.
No, ale też kurwa, babki tutaj są odklejone nauczycielki. My kurwa szorujemy, jest środek kolacji, myjemy, ona tak, czy ja to mleczko mogę podać?
A ona, no musimy...
I takie,
Czy możemy podgrzać dwie szklanki mleka?
i już mnie nigdy więcej nie zobaczycie, nigdy więcej, tylko podgrzej, dajcie nam podgrzać nam mleczko, a potem płatki, łyżeczka, szklaneczka.
I one zamiast na przykład pójść szybko i to zrobić, mają takie jakby na, w jakimś slow-mo działają.
No serio, kurwa, a najgorsza jest baba od polskiego.
Przychodzą i pytają, czy możemy mleka?
Ja myję, ona stoi.
<laughs> Ona ciągle ma taki...
Ja tak, nie, dosłownie ona tak.
<laughs>
Ja takie, pomóc w czymś pani, ona?
Zestaw poproszę, a potem ja myję i tam jest ta... Te sztućce są na tej, tej suszarce takie, nie?
No.
I ja myję, po prostu widzę, jak ona tak przechodzi za mną.
<laughs>
I ona tak się patrzy na te sztućce, takie... Czego pani szuka? Łyżeczki, ale widelec również mamy dwie. Takie kurwa, bo to mi powiedz, jak się wpierdalasz, jak ja tu myję.
Ona ma ciągle takie expression, że się patrzy gdzieś w przestrzeń, się nie rusza.
No. Serio, ale <laughs> wczoraj, wczoraj jak był alarm do, do żagli, to my stałyśmy obok siebie i gadaliśmy ze Staśkiem. A ona, dosłownie, ja jestem tu, a tu jest ona i my gadamy tak, no nie do siebie, a ona za mną tak.
<laughs>
I się patrzy na nas i ja się tak odchyliłam na chwilę i prawie na nią poleciałam, bo ona tak, a potem się odwróciła w drugą. <laughs> Kurwa, no, ja nie mogę.
Ona po prostu tak stoi i ciebie obserwuje i ty nie wiesz, co się dzieje.
Serio, kurwa, no.
I wszyscy się wpierdalają do tego kambuza.
Tak.
Jakby oni mnie tak wkurwiają.
Ci nauczyciele w chuj.
Jeszcze ten Michał. W ogóle Michał mnie wkurwia jako sama osoba trochę. Bo on jakby jest taki, wszystko mu przeszkadza. Widelczyk jest ten, sernik po prostu chciał wyjebać, bo mu nie smakuje.
On, on,
Wszystko mu nie pasuje. W ogóle jesteśmy najgorszym kambuzem, bo wszystko jest takie wolne.
a on mnie bawi w chuj.
Znaczy to jest zabawne, ale po prostu on jest taki, no taki sierotowaty trochę.
No jest, no.
Kurwa, jakby przychodzą i chcą y, robić sobie kisielek, kawusie. Dzisiaj Tytus wjebał kisiel do eko śmieci i już jakby ja na początku byłam taka miła, a potem już zaczęłam po prostu krzyczeć na tych ludzi i mówić, kurwa, wpierdalasz kisiel do zlewek, które idą do oceanu.
No, ja też.
Czy to wygląda jak jakiś biodegradowalny śmieć, pudełko od kiśla?
No.
I ja już zaczęłam serio na nich się drzeć i no ale teraz ja, spisaliśmy się dobrze wieczorem, bo wieczorem ogólnie było chyba dobrze.
Tak.
Dała nam ten sernik. W ogóle ja wpierdoliłam chyba dziesięć kawałków tego sernika.
Mi nie smakowało.
Nie?
Nie.
A mi tak serio smakowało. Ja wpierdoliłam strasznie dużo tego sernika. I jeszcze brałam z resztek z ludzi. W ogóle wszystko jest takie niesterylne.
No.
Jakby...
Kurwa, ona mi kazała raz umyć ręce, bo szliśmy raz, a potem wiesz, ja na przykład wracam po tej mojej przerwie, łapałam te wszystkie żagle, maszty i biegnę ona. Weź jarzynową, spróbuj sałatkę, takie idę biec. Ręką! Ręką! <laughs> Takie, dobra.
To sobie ona, jak zaczęłam przekładać widelcem na początku dnia te szynki, ona mówi, ręką weź nie pieprz się z tym widelcem.
No. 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 Ja, a ja też jak rosół nam nakładałam, to ja, ja makaron tak, ten ona, rób tak jak ja! Bum! <laughs> Kurwa.
Jakby mi na przykład spada feta, ja ją podnoszę i wpierdalam do tego koszyka. Bo i tak to wszystko jakby, ja widziałam jakiś karaluch po sztućcach. Te karaluchy są wszędzie. One popierdalają po prostu po jedzeniu, po wszystkim co jest, nie? Ona mówi, że musimy mm, zwijać to w tą folię taką spożywczą, bo żeby karaluchy potem nie chodziły. I jakby przysięgam, one chodzą po wszystkim. I to jest wszystko takie obrzydliwie brudne, jakby wszystko jest, my przecież my to zmywamy, czasami jakby to po prostu jest w wodzie z mydłem i jakby my to płuczemy i odkładamy i to jest zmycie.
No, serio.
Więc jeżeli ktoś na przykład by miał jakiegoś wirusa tutaj, to ja myślę...
A jeszcze jak mnie Krysia na początku uczyła myć, to zmywasz wodą i mydło, potem tą brudną szmatą żółtą do wszystkiego przecierasz każdy widelec oddzielnie.
O fu, ta szmata jest obrzydliwa.
A, a ona
Ja ją wycierałam jakieś framugi w pierwszej lewej, w których były kurwa...
Ja, ja wycierałam nią kapitański widelce, podłogę, blaty, kuchenkę, wszystko, kurwa.
Jakby kibel nawet tym byś wycierało, bo to jest tak obrzydliwe.
No. Ona mówi, wyciskasz i jedziesz.
Nie wiem, jakby przeżyłam tyle jakichś wzlotów i upadków tego dnia.
No.
I ona tak samo. I czuję się, jakby wypuścili mnie, nie wiem, ja byłam chyba dwa razy wyszłam na pokład i yy, zaczerpnąć powietrza i tak to byłam pod spodem.
Hmm.
I mi się wydaje, że jakby jak był ten taki zapierdol po obiedzie, to ja po prostu zaczęłam tak strasznie się tym wszystkim stresować. I po prostu się, ja się właśnie prawie popłakałam wtedy, ale jeszcze tak pod, doszłam, poszłam sobie tam z boku i tak ochłonęłam.
No. No.
W ogóle dobrze, że Bosman nam, za, nam y, pomagał, bo wtedy jeszcze cebula, właśnie robiliśmy ogólnie sernik dodatkowy, sałatkę jarzynową, jajecznicę y, i jeszcze ogólnie mieliśmy podwójnie, jeszcze te kurczaki!
No kurwa. I sałatkę.
Kurwa.
Ja, obieranie, kurwa.
One miały jakieś dwieście piór.
I ona nam ufa, żebyśmy, kurwa, ja tego kurczaka chcę powiedzieć, że go rzuciłam po prostu do tego zlewu, ja go nie obrałam, bo ja myślałam, że my go dokończymy, a my wracamy, bo przerwiamy wszystkie już w piekarniku. <laughs> A mój miał żółte, miał pióra, ja nic z nim nie zrobiłam.
Ale ja nie wiedziałam, że się wyrywa pióra kurczakom. Ja myślałam, że one już przychodzą gotowe.
No.
Jakby jeszcze ja czułam tą kość, która tak chrząka pod moimi rękami i one były takie obrzydliwe.
<laughs> No, dlatego ja powiedziałam, że ja mogę robić coś innego i poszłam po makaron.
No i to tak jeszcze te pióra, jakby trzeba było je tak wyrywać i ja sobie bym totalnie nie ufała z tym.
No.
Jak sobie myślę, że na przykład jakieś dzieci mi wyrywają pióro z kurczaka, to ja nie ufam tym kurczakom totalnie.
No.
Jakby ja im tak bardzo nie ufam, ale ten też rosołek był dojebany. Bo...
Zbyt tłusty był.
No to, a to prawda, ale z magii, bo ogólnie z Krysiem, ja już miałam dwa kambuzy na tamtym rejsie i z Krysiem jest tak, że ona zawsze przed obiadkiem mówi takie, no to teraz sobie zjemy zupkę. I zawsze jest taki moment, że ona mówi, zjemy serniczek, zjemy zupkę i wtedy jest takie, tak, że wreszcie możesz na przykład usiąść i nie wiem, zjeść to albo cokolwiek.
No.
I jeszcze potem stwierdziłam, że pierdolę ten makaron ze śmietanką, ale on, on był tak obrzydliwy.
No mówiłam, że będzie obrzydliwy.
Ale ja mam takie cravings tutaj, na przykład na chleb z masłem ciągle, albo na takie mega basicowe rzeczy.
No, chleb, chleb z dzisiaj odkryłam, jest przepyszny.
No i to jest dojebane i naprawdę to jedzenie mi smakuje. Ja nie potrzebuję nic innego w życiu.
No. No. A! Jeszcze nie dość, że Kryśka miała dziś bad mood, to jeszcze kurwa mechanik, który chce powiedzieć, że kazał ym, Brunowi zapierdalać w całym białym ubraniu, jakimś kurwa merchu i wszystkim.
No.
On wrócił cały, jakby się z grobu kurwa wygrzebał własnego.
<laughs> Ale w sumie to ja, ja jeszcze nie miałam najgorzej, bo on właśnie im najbardziej, na, na nich się najbardziej wyżył, na tych, co mieli wachtę mechaniczną.
I no... On się w nich tak w chuj wyżył, że oni tam siedzieli godzinę pod jakimś podkładem i robili wiadomo co, a potem my, jak już drugi raz mieliśmy te talerze, on do nas przychodzi i mamy jakby zlew brudnych i czystych talerzy. On przychodzi do tych czystych i wypierdala nam ziemię na to po prostu i se idzie.
No.
Co za typcio.
Kurwa, on jakby jeszcze ma... Ja się go boję, po prostu on przychodzi i on jest tak taki Grinch, że on się śmieje z naszego cierpienia.
No.
Jest taki po prostu...
Jakby był zły na życie, taki czysty, nie wiem jak to nawet określić, ale po prostu jest...
No, serio jakiś... No, nie wiem tego. Ej, a ty robisz ten projekt z historii, geografii?
No ja go robię, bo ja...
Ale to co trzeba tam zrobić, że co?
No, że na przykład piszesz o walucie jakiegoś kraju, o języku i takie basic info. Ja stwierdziłam, że po pierwsze to jest interesujące, żeby o tym wiedzieć, a po drugie w sumie jak dostanę jakąś ocenę albo cokolwiek.
O.
No po prostu jakby pan Tadeusz jest zajebisty.
Ej, to chodźmy do tego gościa, ja muszę mu powiedzieć, że ja to robię.
No. Ale w ogóle drugi oficer był dzisiaj taki miły dla mnie. Jakby on jest taki milutki, dosłownie on jest po prostu kochany, ja go kocham.
Hmm.
I Bosman też był do mnie mega miły, on mi dał weterynaryjny plaster i powiedział, że mogę u niego zaliczyć liny.
Bosman... Bosman dzisiaj, jak zaleciał u niego liny, powiedział, potrzymaj mi termos i pierwszy raz była to kawa, a nie kurwa spirytus. <laughs> A już się bałam, wiesz, biorę ten termos, niucham, kawa.
Ale jakby on jest fajny.
On jest fajny, no.
Jakby niby ma jakieś zapędy, ale w sumie ostatnio jakoś to się uciszyło, co nie?
Ma...
Czy nie?
Chodzi do Leny, do kajuty cały czas.
Czyli tutaj, do mojej.
Tak.
Okej. To prawda, czasami przychodzi. Ale on jakby chce dla naszego dobra. Jak ktoś ma jakiś przypał, to jakby on cię wyciągnie z tego.
No, nie, on jest spoko.
I pan Tadeusz też jest kochany. No kurwa, on jest taki miły, jakby ciągle mówi: dzień dobry pani Różo.
Tak.
Jak ja go widzę, to po prostu ja się rozpromieniam.
No.
A nie taki mechanik po prostu, albo pierwszy oficer.
Ja się go boję.
Oni się śmieją z naszego cierpienia.
Kurwa, ja dzisiaj chciałam się nauczyć tych linek, a on kurwa naga pierś przed tymi linkami medytuje i ja to, przed tym grotem.
<laughs>
Masz ten, ja tak podchodzę, on tak na mnie patrzy tak. Ja po prostu przeszłam obok, bo ja się bałam w chuj.
Ja się ich boję.
No.
I teraz muszę iść zdać te linki.
O no.
Ale nie będzie alarmu przynajmniej. Nie wstajemy na alarm. Więc to jest git.
No, a będzie jeszcze jakiś? Albo płyniemy na silniku, będzie.
Ja... Ja stara... Płyniemy teraz na silniku?
No, co za buczenia.
Ja nie wiem, co się dzieje. Jakby nie wiem, czy my jesteśmy...
Ja, ja, ja zapomniałam, że jesteśmy na statku dzisiaj.
Ja nie wiem, gdzie my jest... Jakby...
Wyszłam na pokład i myślę, kurwa, gdzie ja jestem.
Skończyłam się na tym, że byliśmy przy Guadelupie i teraz nie mam pojęcia, my chyba jesteśmy już przy jakim, blisko Saint Martin i będziemy niedługo stawać.
No.
Ale nie wiem, co się wokół mnie dzieje, jakby jestem odrealniona.
No nie, kambuz to jest kurwa jednak przeżycie.
I jakby za tydzień będzie to samo. Ale myślę, że będzie trochę lepiej, bo już wszystko wiemy. Więc oby tak dalej.
No.
Ej, jakby mi się podoba nasz skład na kambuz, ja mogę być...
<gasps> Przynajmniej jest ciekawie. I przynajmniej on coś robi, jakbyśmy byli z takim Dawidem, to byśmy musiały wszystko nosić.
No, kurwa, właśnie o tym też pomyślałam. Co taki Dawid już, jak ona nas opierdala, to przecież co z nim robi?
No. No, a wiesz, on by, a Stachu brał ten rosół, wszystko i wypierdalał, wyczyścił, szorował.
<laughs> No.
A...
Dobra, kończymy ten vlog.
Bye.
Bye!
Kochamy Krysię. Love.
Tak, totalnie.